Wow. <laughs>
Guys, right side. I'm on it.
Dobra, dawaj.
Looks quiet. Stay.
O Jezu, na czym ja się trzymam?
No tangos in sight.
Okej.
Stack up.
Eee... <laughs> Dobra.
Ready, sir.
Idźmy dalej. Gotowi, ser. Dawaj. Ojojoj.
Clear left.
Who's that?
Clear right.
You are bitch.
Move!
Fuck you. Nie. A, idę się zniszczyć.
Movement right.
Dobra, wbijam na to. Wiem. No. Ej, ej, ej. Nie uciekaj. Co ty, co ty, co ty? Się ci nic nie zrobię, tylko chcę cię zabić. A to nie takie straszne. A nie, to nasi. A, dobra. Za chwilę wyskoczy multum wrogów. Się w ogóle popieprzy wszystko.
Forward area clear. Move!
O.
Clear right. Clear left.
Ej. No jak?
Stack up.
Jak czysto? Przecież tu jeszcze powinni wys...
Stand by. On my go.
A nie, tu dopiero wyskoczą.
One ready. Two ready.
Dawaj, czekaj, daj, ja sobie poradzę. Uuu. Ojej, no i teraz będą mnie tutaj atakować. Dobra, ja ich tutaj zabiję. Dobra. A i od razu zapowiadam, że mm, wraz z Zagrajmy w Call of Duty będę prowadzić. Nie, <gasps> nie, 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 no spieprzaj! Kurde, no. Jak ty masz? Lewis, Elvis! Precelku, przestań. Precel, to będzie precel. Precel, nie wkurzaj mnie. No, y, precel stąd, że Elvis miał Presley, a to jak precelek brzmi. Coś jeszcze?
Tango down.
Who want headshot?
Report. All clear? Roger that.
Nie da się skoczyć na to.
I'm getting a strong reading, sir.
A, bo da? Da się.
You might want to take a look at this.
E, właśnie, będę z tą grą. E, zagrajmy kolejne. Ale tego już wam nie zdradzę, będzie zagram. E, a też, e, też strzanka, tylko że troszeczkę dłuższa od tej gry.
No time, Bravo six.
Właśnie to bardzo.
Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there.
I o wiele straszniejsze. Znaczy, no może no to nie jest w ogóle straszna ta gra, a tam to troszeczkę jednak jest dla mnie.
So, you have the Everyone topside, double time.
Nie wiem, czy nie nagrywać jej z kimś, bo mogę nie wytrzymać ten strachu, bo to jednak kiedyś jak byłem taki jeszcze tyci, tyci, to też ją troszeczkę grałem, ale ogólnie patrzyłem, jak mój dziadek w nią gra, bo mu dobrze szło.
Griffin, what's your status? Already in the helicopter, sir! Enemy aircraft inbound! Bravo six, come in.
Także widzimy, że nasz statek wybuchł, znaczy nie nasz, tylko statek ogólnie wybuchł. E, I statek się nas pyta, co się stało i okręt tonie przecież. E, tak, szybko, help me. <laughs> Dobra.
Spoko, biegnij. No i tutaj nie możemy niestety, nie możemy ani wyjąć broni, ani biec sprintem, tylko możemy podskakiwać i kucać. Właściwie tutaj nie warto nawet kucać, bo tutaj lepiej podskakiwać, żeby nasza postać się nie zacięła o, żad-, o żadne niedoskonałości w tym statku. Bo tutaj często można się zaciąć. O właśnie jak tu się zacina y, drzwi, to można w ogóle tam utknąć. Ja często utkno, utkiwałem tam, czy jak to wyrazić. <laughs> I, a jak oni tak biegną, to ja też przechylam lekko głowę, nie wiem czemu. O Jezu. Dobra, biegniemy. A ty może mogę już sprinta wcisnąć? Nie. Dobrze, to poskakujemy. Hop, hop, tańczymy pogo! Dawaj! Pogo! Jump! Ło, ale skok piękny. Aż F P S-y spadły z wrażenia. <laughs> Dobra. Ło, jaka fala. Titanic is dead. No, Jane, no! E, dobra, teraz będziemy mieć... Mm, będziemy mieć intro. E, tu prolog. Będziemy mieć intro. E, z, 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 e, z naszym bohaterem właśnie, kogo mamy zabić, tym Al, Al-Sadem. O, właśnie, jest Al-Sad. Al, Al, Al-Assad chyba, tak mi, tak mi się zdaje. Mm. Że tu ogólnie mało jest filmików i to jest, to mnie cieszy, w ogóle by nie widzę, jak jest w grze dużo filmików. Na przykład jak grałem w Tomb Raidera, co kilka minut filmik, to jest takie irytujące normalnie, naprawdę. Oj. No, szybciej się wczytuj. No, raz, dwa, raz, dwa, żołnierzu, nie ociągaj się. No i jeszcze tylko troszeczkę. Wierzę, wierzę w ciebie, przyj. Tak, to chłopiec. Nie? Dziewczynka? Jednak chłopiec. <laughs> Jaki fajny ten owczarek niemiecki. Tak, Al-Assad. Dobrze mówiłem wam. O, jaki fajny. O, piącha. I A K czterdzieści siedem, ale się to nie... No, wrzucajcie mnie do tego luksusowego samochodu. No, ale kle-, poklepał ten samochód. No hej. Fajna mini Uzi. Ech.
No jak nie ruszać myszką, wtedy um, nie będzie się przecinać. Znaczy chwilę. Nie, nie przecina się. W kształcie y, tego naboja. <laughs> Wisiorek. Normalnie taki słodki wisiorek. Dobra. Mm. No to co? No i jesteśmy teraz w samochodzie, który jest prowadzony przez jakiegoś gościa, a tu jest syn Al-Assad albo kogoś innego, ale to jest na pewno czyjś syn. Później on się pojawi jeszcze w grze. A teraz to nie wiem, kim jesteśmy. Nawet nie widać naszych nóg. To jest dziwne. U, komuś się kawa zgniotła. <laughs> Kawunka, no. Jak ty dbasz, albo ty, ja, albo jak ktokolwiek. Jak wy dbacie o picie? Dzieci głodują, dzieci nie mają wody pitnej, a wy tak niszczycie i zabijacie wszystkich. Proszę, jak wy ich molestujecie? O, e, Grenier tam była, a, już myślałem. A tutaj cywile walczą. Już nie. Ty żołnierze, les. Skręć tutaj, tu, tu nie. Tu jest znak stop. Widzimy jakieś klatki tu. O, i ludzika, który se rysuje. Tak, uciekaj, bo cię rozjadą. Dawaj, szybko! O. Boże, tak w ogóle w tej grze też walczymy z psami. Jak <laughs> ja wiele rzeczy zapomniałem o tej grze. Tak, Mindy, co, co było dalej? E, Mindy, bla bla bla. Albo bla bla bla. Albo bla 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 bla. Tak, rączki do góry. <laughs> Rączki do góry, pizda w dół. Jak to my mówiliśmy? Mm. To wygląda jak przystanek autobusowy dla mnie. Ojej. Ta, armuje, a może marnujecie amunicję. To jest jakieś zdziwienie. No a, no i co? Nie, nie czołgi, nie. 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 To gwałt.
Rojcewicz? <laughs> Trochę jak polskie nazwisko brzmi. Znowu piąchy, znowu nas niosą gdzieś. No. I przecież my byliśmy już tam. <gasps> Ja, to jest chyba ten, to jest chyba Al-Assad, ale nie jestem pewien. Właśnie nie wiem, czy to Al-Assad to jest ten, bo to jego akurat musimy zabić. Ale masz krzywą mordę. Wiesz, nawet, nawet jedna z naszych, naszych niby koleżanek jest lepsza. Że, w sensie, że nie wygląda aż tak źle. No, co taki zdziwiony. A nie, to jest! To my go nie mamy zabić, to tego! O, tego on ma rękę, czy nie? Chyba nie. Puf. Yeah. <laughs> Przegraliśmy grę. Nie no, to jest... Nie wiem właściwie, kogo oni zabili. Eee, nie jestem pewien.
Captain Price, Al-Assad just executed President al-Fulani on national television.
Nie. No i teraz się będzie zacinać ich głos właśnie, bo się wczytuje gra.
The Americans had planned all Assad, and it's too late to do anything for al-Fulani.
E, więc przyzwyczajcie się do tego. A możecie sobie poczytać.
But in less than three hours, codenamed Nikolai executed all.
Warto się uczyć się polskiego. <laughs>
Nikolai, sir.
Dobra, udało się.
Nikolai.
Nikołaj, sir. To nasz informator w pozie Ultran. Nie będę tego przeczytać. No, przyj. Yeah, kolejny chłopiec, który ma imię Zaćmienie o, i normalnej ilość F P S-ów.
The loyalists are expecting
Dobra, jesteśmy w Kaukazie, znaczy na górach Kaukazu.
Yeah, well, that's good.
I musimy iść. Oj, myślałem, że już wróg. Jesteśmy w jakichś bagienkach. Ale się fajnie woda rusza. Hmm.
Weapons free.
Ej!
That's a kill.
Mój! Ej, tu, a tu nie było przypadkiem ludzi?
More guard posts up ahead. Kamarov and his men will be waiting for us to the north.
While the exact time and location of the American invasion have been withheld for security reasons, U S
Hmm. No, dawaj. I co my tu mamy? Niegrzeczne babcie zabrały wózki z Kauflanda. Z Kauflandu. <laughs> Dobra, kogo to obchodzi? Znaczy, no pewnie was obchodzi, jak się wymawia. Czy Kauflandu, czy Kauflandu. A, pra, a propos tego sklepu, to wczoraj się bawiłem w nim wchowanego.
Got it.
<laughs> Z kolegami. I z koleżanką jedną. E, bardzo fajnie. Polecam to. Ojej, ojej, jaki ty agresywny jesteś.
Good night.
Zobaczcie, że jeszcze ani razu nie zginąłem, a normalnie już bym zginął w tym pierwszym poziomie.
Mamy kuchenkę. Patelenka! Dokładnie. A jakbym w to uderzyło? O, spadło. Ojej, gospodynie domowe muszą, muszą poćwiczyć chwilę. Rozwalmy to mleko. Dawaj. Niszcz mleka! Co to, co to jest w ogóle? A, to też karton po mleku.
Gaz, you smell that? Yeah, Kamarov.
Skakujemy. Że coś to cię nie rani.
Welcome to the new Russia, Captain Price.
No tam Rosjanie są, to tam mało interesujące.
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
Tu jest o wiele bardziej interesująca rzecz.
The M twenty-one's on the other side of the hill.
Założymy sobie noktowizor, że coś lepiej widzę.